Cześć, w tym krótkim poradniku pokażę, jak złożyć oświadczenie, a w zasadzie wniosek o zamrożenie cen energii w 2023 roku. Pozostały tylko 2 dni, do 30 listopada mamy na to czas. Ja pokażę na przykładzie Enei. Przykład Enei myślę, że jest dość uniwersalny i pokażę, jak to zrobić dla podmiotu, firmy, organizacji pozarządowej, stowarzyszenia, fundacji. Króciutko. Wszystko jest dość dokładnie wyjaśnione na stronie. Jeżeli wejdziemy sobie w zakładkę Energia dla firmy, również dla domu mamy oświadczenie, ale ja skupiam się na firmowym. Mamy tutaj za chwilkę na głównej stronie baner. Po wejściu w ten baner mamy też wzór oświadczenia. Jak widzimy, jest tu instrukcja, którą można zobaczyć w PDF. Jest też pobierz i zapisz oświadczenie. Enea sugeruje skorzystać z tego wzoru i jest to dobra wskazówka. Wzór wygląda tak. Można go wypełnić, to jest aktywny PDF, czyli można tu wpisywać dane ręcznie lub sobie kopiować na przykład z pliku tekstowego, tudzież z jakiejś bazy CEIDG lub KRS. Ważne, żeby pisać dużymi literami. Nie jest to może kluczowe, ale taka jest prośba, więc polecam wpisywać nazwę, adres siedziby, adres dalszy, czyli kod pocztowy miejscowości, NIP, a w przypadku braku NIP-u PESEL, telefon lub e-mail. Tu lepiej podać, myślę, jeden z dwóch, bo w kolejnych punktach możemy podać drugą rzecz, tak samo telefon lub e-mail. To są te pola identyfikujące nas jako odbiorcę. Uwaga, nie podajemy tu miejsca wykonywania działalności, tylko adres siedziby. To jest dość istotne. Następnie dane identyfikacyjne i kontaktowe odbiorcy, czyli jeżeli na przykład w KRS-ie reprezentowani jesteśmy przez dwie osoby, należy podać tutaj dwie osoby. Punkt drugi, część druga, na końcu tej pierwszej strony możemy wpisać imię, nazwisko. Następnie wpisujemy rodzaj dokumentu tożsamości, czyli jedynka, jeśli jest to dowód osobisty lub dwójka, jeśli paszport, seria, numer dowodu, to oczywiście aktualne dane spisujemy z dokumentu i podajemy ponownie dane kontaktowe. To samo wykonujemy dla drugiej osoby, jeżeli jest to konieczne. I punkt następny, i tutaj uwaga, uczulam, co tu jest nam potrzebne. Tutaj jest nam potrzebny numer punktu poboru energii elektrycznej PPE. Gdzie go znajdziemy? Możecie sobie kliknąć w zobacz instrukcję i tam albo w najczęściej zadawanych pytaniach znajdziecie wskazówki. Natomiast jeżeli posiadacie konto e-book, czyli e-BOK, czyli tak zwane Biuro Obsługi Klienta elektroniczne w Enei, możecie tam w zakładce umowy umowy i dane znaleźć ten numer, ewentualnie znajdziecie go na umowie. Na umowie na pewno znajdziecie ten punkt. Możecie też szukać na fakturze. Na fakturze też się będzie znajdował. Natomiast umowa lub też tutaj online znajdziecie również na umowie data zawarcia umowy i ona jest dość ważna. Także tutaj wpisujemy numer, on jest dość długi, kilkunasto, zdaje się, cyfrowy, wskazanie odbiorcy energii uprawnionego i tu musimy doczytać, czy jesteśmy odbiorcą, zaraz do tego przejdziemy, firmą, czy NGO-sem, czy się kwalifikujemy po prostu. Data zawarcia umowy i tutaj uwaga, jak wpisujemy datę, zobaczcie, 22 na przykład wpiszę września 2022 i ta data się zmieniła, zobaczcie. Wpiszę może inną, 29.09.11. I teraz mamy 29, chciałem wpisać jako dzień, a zamienił się w rok i to jest istotne. Najpierw wpisujemy rok, później miesiąc, później dzień, żebyśmy w tym formacie zapisali datę. To samo na końcu dokumentu przy miejscu, gdzie jest data podpisania dokumentu. Uczulam na to, ponieważ tutaj można wkleić sobie adres i po zatwierdzeniu enterem on się po prostu zmieni. Data, mimo że wyświetla się poprawnie dzień, nagle zamienia się kolejnością i najpierw wyświetlany jest rok. Czyli tutaj polecam wpisać 2022, na przykład 11 i 28, tak jak dziś, i już jest data poprawna. Wielkość zużycia. No tutaj szacujemy wielkość zużycia naszą, tam chyba do 2000 kWh rocznie możemy zużywać. Natomiast no, nie wiem, jaki tam macie wskaźnik, ja tu wpisywałem 1900 akurat w moim wypadku. No i tutaj część energii elektrycznej objęta ceną maksymalną z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Jeżeli ja nie przekraczam tych limitów, no to wpisuję 100% i dwa miejsca po przecinku, a tutaj wpisujemy po prostu 0 i to powinno wystarczyć. Numer oczywiście można przykleić z faktury albo z e-BOK. No i to w zasadzie wszystko, chyba że mamy tych punktów więcej, no to musimy uzupełnić dla każdego. No i ostatnia rzecz, tutaj sprawdzamy, kim jesteśmy. Oświadczamy, że wskazany wyżej odbiorca spełnia warunki pozwalające na uznanie go za odbiorcę uprawnionego, jeśli jest. No i w wypadku NGO-sów zaznaczamy czwórkę, tak samo wpisujemy czwórkę tutaj. Natomiast jeżeli nie jesteście pewni, to polecam Wam to sobie sprawdzić. W linku do opisu, w opisie do filmu znajdziecie linki do wyjaśnienia na stronie ngo.pl, jakie podmioty się tutaj kwalifikują. Znajdziecie też link do formularza i tutaj wpisujemy miejscowość oraz datę, tak samo w formacie najpierw rok, potem miesiąc, potem dzień i podpis. Jeżeli podpisujemy ręcznie, czyli drukujemy teraz i podpisujemy ręcznie, uwaga, nie możemy wysłać skanu. Skan jest niehonorowany przez ENEA, czyli musimy takie dokumenty dostarczyć osobiście. Przez następne 2 dni, w zasadzie dzisiaj, czyli 3 dni, ENEA są czynne dłużej, czyli te biura obsługi. Znajdziecie informacje na stronie głównej enea.pl. Natomiast jeżeli chcecie, możecie podpisać go profilem zaufanym. Osoby uprawnione muszą posiadać taki profil i muszą go podpisać. Link również znajdziecie w opisie. Uwaga, bo dokumenty podpisuje się jako PDF, ale można też wygenerować XML. My chcemy dokument PDF, także w linku znajdziecie prawidłowy link do tego podpisu, żeby PDF Wam się wygenerował. Jeżeli kilka osób musi go podpisać, to najpierw podpisuje go jedna osoba, przesyła go następnej osobie, najlepiej mailem. Ta osoba również podpisuje i tak możecie sobie przesyłać ten dokument, a następnie trzeba go wysłać na maila ustawa.enea.pl. Również znajdziecie mail w opisie filmu, ale możecie też po zalogowaniu się do konta internetowego wejść w zakładkę kontakt i tam wybieramy, tu zresztą z lewej strony jest instrukcja, wybieramy zgłoszenia, zgłoszenie z e-BOK, następnie zamrożenie cen prądu, wpisujemy tutaj, możemy coś napisać, krótkie streszczenie i załączamy plik PDF już podpisany i wysyłamy. Takie zgłoszenie jest potraktowane jako wysłane, natomiast tutaj pamiętajcie też, że zamrożenie cen prądu obowiązuje również podmioty, które podpisały umowę po 24 lutego tego roku, 2022 i wtedy no prawdopodobnie, nie wiem jak to ENEA rozwiąże, ale chyba wyrówna te ceny. My teraz zapłaciliśmy rachunek za listopad już po wyższych cenach, no ale ta ustawa jakby zabezpiecza te ceny, które były wcześniej, pod warunkiem, że umowa nie była podpisana jakoś tam dużo, dużo wcześniej, tylko po tym terminie 24 lutego. No mam nadzieję, że pomogłem. To jest taki bardzo krótki poradnik, nie wyczerpujący do końca wszystkich wątków, ale rzeczy, z którymi ja się spotkałem, rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, błędy, które zauważyłem z tą datą, które formularz sugeruje, a data się przemienia, po prostu kolejność. Również metoda podpisu, to wszystko jest ważne. Macie jeszcze czas, podpisujcie, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się pomóc. Mam nadzieję, że się uda, trzymam kciuki. Pozdrawiam.